Dzień dobry moi mili Państwo, z tej strony Paweł. Na dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o meczu Bayernu Monachium z Bochum. Dowiemy się też, kto zastąpi Thomasa Tuchela. Także ja nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. Bayern przegrał trzeci mecz z rzędu po klęsce z Bayerem Leverkusen, porażce z Lazio w Lidze Mistrzów przyszła kompromitacja z Bochum. Strata Bayernu do aptekarzy wynosi już osiem punktów. Bayern jest w olbrzymim kryzysie. Zespół Thomasa Tuchela w spotkaniu z Bochum zagrał tragicznie. Chociaż w rundzie jesiennej Bawarczycy z tym zespołem wygrali siedem do zera. Mecz bardzo dobrze zaczął się dla Bayernu. W czternastej minucie Reymanna mocnym strzałem pokonał Musiala. Bayern miał mecz pod kontrolą. Okazję miał jeszcze Harry Kane, ale Anglik strzelił nad poprzeczką. Nic nie zapowiadało tragedii Bayernu. W pewnym momencie kibice zaczęli rzucać na murawę różne przedmioty. To jest dalsza część protestu przeciwko wejścia zagranicznych inwestorów do spółki zarządzanej pierwszą i drugą Bundesligą. Przerwa w grze trwała piętnaście minut. Po wznowieniu gry Bayern nie istniał na murawie. Bochum wyrównało po kontrataku. Na listę strzelców wpisał się Asano. W czterdziestej czwartej minucie Bochum objęło prowadzenie. Bramkę zdobył Schlotterbeck, który wykorzystał dośrodkowanie z rzutu rożnego. Gospodarze w sześć minut odwrócili losy meczu. W drugiej połowie Bayern nie rzucił się do huraganowych ataków, by wyrównać stan rywalizacji. Reymann nie miał wiele pracy. Spotkanie było wyrównane, ale to Bayern dłużej utrzymywał się przy piłce. Sytuacja Bayernu zrobiła się dramatyczna w siedemdziesiątej siódmej minucie. Upamecano uderzył przeciwnika łokciem w głowę we własnym polu karnym. Arbiter nie miał żadnych wątpliwości i wskazał na wapno, a Francuza wyrzucił z boiska. Dla Upamecano była to druga czerwona kartka w drugim meczu z rzędu. Jedenastkę wykorzystał Kevin Stronger. Bochum było w komfortowej sytuacji. Natomiast w końcówce było troszkę nerwowo. Bramkę zdobył Harry Kane. Anglik wykorzystał podanie Tela, a chwilę wcześniej Reymann zatrzymał Leroya Sané. W doliczonym czasie gry podopieczni Thomasa Tuchela mieli kilka okazji, by wyrównać, ale nie udało się skierować piłki do siatki. I katastrofa Bayernu Monachium w tym sezonie zbliża się wielkimi krokami. Bayern jest na dobrej drodze, by zakończyć ten sezon z pustymi rękami. A i z taką grą może być ciężko w rewanżowym spotkaniu pokonać Lazio, chociaż Rzymianie też nie zachwycają.
Wszystko wskazuje na to, że Thomas Tuchel pozostanie w Bayernie do końca sezonu. W meczu z Bochum miał grać o posadę, a się skompromitował. Prezes zarządu potwierdził, że Tuchel dalej będzie trenerem Bayernu. To może oznaczać tylko jedno, że Bayern latem będzie chciał ściągnąć Xabiego Alonso. Poza Hiszpanem Bayern rozważa też kandydatury Antonio Conte, Ole Gunnara Solskjaera, Jose Mourinho czy Zidana, ale priorytetem jest Xabi Alonso. Natomiast Hiszpan jest najbardziej rozchwytywanym trenerem na rynku. Mówi się, że Xabi Alonso chciałby objąć zespół, w którym wcześniej grał jako piłkarz. Tutaj w grę wchodzą tylko trzy zespoły: Real Madryt, Liverpool i Bayern Monachium. A jak będzie, na tą odpowiedź musimy troszkę poczekać. Także moi kochani, z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Także do zobaczenia na kolejnym filmie. Miłego popołudnia. Trzymajcie się. Cześć.